Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek Mączniak atakuje ogórki. Czy to mączniak rzekomy, czy mączniak prawdziwy? Jeśli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia, to zapraszam do tego odcinka. Jesteśmy przy moich ogórkach gruntowych prowadzących po sznurkach i przyglądam się im, czy nie ma czasem mączniaka, dlatego że jest połowa lipca i mączniaki atakują. Jest to taka dobra pogoda dla nich, dobre warunki sprzyjają temu, że takie mączniaki się rozwijają. To są jedne z wielu chorób ogórków dyniowatych, ale w tym odcinku chciałem poruszyć temat mączniaka, mączniaka prawdziwego i rzekomego. W tych moich ogórkach gruntowych nie widać jeszcze zbytnio oznak chorób, w tym mączniaka. Przeważnie w uprawie pod chmurką pojawia się mączniak rzekomy, taka choroba grzybowa ogórka, a w tunelach, w szklarniach pojawia się mączniak prawdziwy. Jestem przy moich ogórkach uprawianych w tunelu, w szklarni i pojawił się właśnie taki mączniak. Według mnie jest to mączniak, wszystko na to wskazuje. Ze wszystkich opisów, jak wygląda mączniak prawdziwy, to bardzo jest to podobne do tego mączniaka, w związku z tym uznam, że jest to mączniak prawdziwy. Mączniak prawdziwy charakteryzuje się właśnie takim białym nalotem na liściach dyniowatych, w tym ogórków. Jest bardzo często spotykany właśnie około połowy lipca, kiedy jest dość wilgotno, ale też i upalnie, w ogórkach uprawianych w tunelu czy w szklarni. W związku z tym jest to prawie pewne, że to jest mączniak prawdziwy. Ma taki biały nalot na liściach, zobaczcie, taki mączny trochę. Te liście obumierają w konsekwencji. Jest to bardzo groźna choroba grzybowa. Tak samo jak mączniak rzekomy jest również bardzo groźny. Mączniak prawdziwy, który tutaj widzimy przy moich ogórkach szklarniowych, tych sałatkowych, również jest bardzo groźną chorobą. Ktoś może powiedzieć, dlaczego dostałem tego mączniaka, tą chorobę grzybową, jak tak dbam o rośliny. W tym wypadku, w uprawie tego ogórka szklarniowego, sałatkowego, chciałem zobaczyć, czy jest odporny na tego mączniaka, ale również chciałem dla celów takich trochę naukowych dla mnie i zbieram dokumentację zdjęciową różnych chorób do książki, którą piszę od pół roku, właśnie taką książkę poradniczą, Amatorska uprawa warzyw i owoców, i potrzebne mi są zdjęcia moje własne, moje zdjęcia własnych chorób, można powiedzieć. W związku z tym nie zabezpieczałem tych moich ogórków żadnymi opryskami zapobiegawczymi. Mogłem zastosować wiele takich środków, na przykład ekologicznych z drożdży, z mleka, mogłem zastosować poliwersum w wypadku tych ogórków również. To są takie środki zapobiegawcze. Również taki oprysk ze skrzypu polnego również jest bardzo dobry jako zapobiegawczy oprysk przeciwko mączniakom, mączniakowi prawdziwemu szczególnie. Ale jeśli nie nie macie skrzypu, to można było kupić na przykład taki środek, nazywa się Ewiasol, zawiera skrzyp polny, jest to wykorzystywany W uprawach ekologicznych przeciwko mączniakowi i parchu jabłoni wywołuje biochemiczne reakcje ochronne rośliny. Ale ja nie zastosowałem tego środka, bo go nie miałem. A oprócz tego, tak jak Wam powiedziałem, chciałem zobaczyć, jak uprawa ogórka szklarniowego mi się uda bez stosowania środków. Jak widać, niedawno miałem piękne zbiory, piękne plony, a teraz zobaczcie, jak to wygląda. Ja już usunąłem dużą część tych liści chorych, zostawiłem te pozostałe, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. I teraz co mogę zrobić? Otóż ja spróbuję, bo chcę przetestować środki już interwencyjne, ale interwencyjne środki opierają się już na chemii, chemii takiej wgłębnej, którą musicie zastosować, jeśli chcecie na przykład uratować tą swoją uprawę, bo środki już ekologiczne w takim stadium choroby nie pomogą. No, nie mam takich doświadczeń, yy, rozmawiałem z wieloma ogrodnikami na ten temat i wszyscy mówią jednoznacznie, że na, jak już się pojawi taka choroba grzybowa, to samo dotyczy zarazy ziemniaczanej na pomidorach, czy mączniaka rzekomego na ogórkach tych właśnie w gruncie uprawianych pod chmurką, to już jak to się pojawi, to już nie ma ekologii, to już tutaj jest tylko zastosowanie środka interwencyjnego, takiego chemicznego. Jeszcze warto tutaj powiedzieć, że mączniak rzekomy jest trochę podobny, te plamy są trochę podobne na liściach ogórka, ale nie mają takiego białego nalotu. Może Wam tutaj zdjęcie wstawię, bo kiedyś miałem też mączniaka rzekomego na ogórkach, albo fragment filmu, gdzie właśnie pokazywałem w ogórkach gruntowych, żebyście mogli porównać i zauważyć różnicę pomiędzy mączniakiem prawdziwym, według mnie, i mączniakiem rzekomym. Jeśli takie plamy pojawiają się na liściach ogórka, które są ograniczone tymi żyłkami, tymi, tymi właśnie o takimi naczynkami, które tutaj widzicie. Od spodu to widać lepiej, bo te żyłki są bardziej widoczne. Jeśli jest ograniczony, czyli nie wychodzi tutaj ta plama, taka brązowa, żółta, żółto-brązowa, nie wychodzi poza tutaj ten obrys tej żyłki, tego naczynka, widzicie, czyli jest ograniczone dokładnie tą żyłką. Tak te plamy wyglądają. To znaczy, że to jest najprawdopodobniej, prawie pewne, że to jest mączniak rzekomy ogórka dyniowatych. Takie choroby tych mączniaków dotykają wszystkich dyniowatych. Na cukiniach również takie coś się pojawia, taka choroba, ale musicie po prostu się dobrze przyjrzeć swoim dyniowatym ogórkom. I ja spróbuję zastosować jeden ze środków, które zaraz Wam pokażę, ale zanim zastosuję ten środek interwencyjny, pozbieram wszystkie owoce, dlatego że trzeba zwracać uwagę, bardzo dobrze czytać instrukcję obsługi, ulotkę danego środka i sprawdzać okres karencji. Ja mam taki środek, nazywa się Topaz sto E C, który ma właśnie działać przeciwko mączniakowi prawdziwemu. Działa systemicznie wewnątrz rośliny.
I tutaj w opisie piszę, że przy uprawie ogórka, przy zastosowaniu tego oprysku właśnie na ogórka, na mączniaka prawdziwego, okres karencji wynosi trzy dni. A jeszcze jedna ważna rzecz, czyli trzeba poobcinać te chore liście, bo z tych chorych liści też już nic nie będzie. Mam nadzieję, że po oberwaniu tych wszystkich chorych liści zostanie część liści takich zdrowych, jak na przykład trochę tutaj tych zielonych, które będą mogły przyjąć ten środek, żeby dostały, dostał się ten środek do rośliny, żeby mógł on krążyć tutaj w tej roślinie. I zobaczymy, czy on zadziała w takim stadium choroby, bo widać, że już jest dość mocno zaawansowana, zaawansowany ten mączniak prawdziwy. Gdyby jednak mieliście mączniaka rzekomego w ogórkach gruntowych, to również taka sama zasada, czyli oberwanie tych wszystkich owoców, ale również liści chorych i potem ewentualnie, jeśli się zdecydujecie, można zastosować taki środek Revus dwieście pięćdziesiąt S C. Ma działać na, na mączniaka rzekomego przeciwko. Taki środek bądź inny środek nazywa się Amistar dwieście pięćdziesiąt S C, również mączniak rzekomy. Pod żadnym pozorem w tym filmie nie chcę Was zachęcać do stosowania tych środków chemicznych. Pokazuję Wam tylko, że jest taka możliwość, jeśli chcecie spróbować, to już jest Wasz wybór. Ja zastosuję, a czy będę te ogórki jadł, czy nie, to już jest kwestia inna, będę decydował później. Ja chcę po prostu spróbować, czy ten środek zadziała, więc obserwujcie swoje ogórki, te, które uprawiacie i w tunelu, i pod chmurką. I jakiekolwiek oznaki choroby musicie dobrze zdiagnozować, żeby ewentualnie, jeśli się decydujecie na jakiś oprysk interwencyjny, zastosować odpowiedni, bo jeden oprysk na przykład na mączniaka rzekomego nie będzie działał na mączniaka prawdziwego albo niedostatecznie. W związku z tym diagnoza jest najważniejsza i potem podjęcie decyzji, co robić. Jeśli zdecydujecie, że nie chcecie zastosować tego środka interwencyjnego, tego chemicznego tak zwanego, to usuńcie te rośliny. To możecie poczekać jeszcze chwilę, ale mimo wszystko taki mączniak, on będzie się roznosił na inne rośliny, te, które są na niego wrażliwe. Myślę, że ten film naświetlił Wam trochę chorobę ogórka, czyli mączniak rzekomy i mączniak prawdziwy. To wszystko, dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.